Czym jest moda? Moda jest uwolnieniem od banału tego świata. To słowa Diany Vreeland, redaktor naczelnej amerykańskiego Vogue'a. I myślę, że jedna z bardziej trafnych definicji, choć tych definicji mody z pewnością jest wiele. Moda od wieków wchodziła w związki z różnymi dziedzinami życia społecznego, natomiast z prawem oficjalnie spotkała się pod szyldem fashion law dopiero kilkanaście lat temu. Za autorkę nazwy uważa się Susan Scafidi, nowojorską wykładowczynię prawa. I choć nazwa jest stosunkowo nowa, to składowe tej dziedziny są znane od lat. To przede wszystkim prawo własności przemysłowej, prawo autorskie, prawo reklamy, ale również prawo karne czy prawo administracyjne, którego elementy w powiązaniu z modą zyskały nazwę Public Fashion Law, które znajduje się w centrum moich zainteresowań naukowych. Początki nie były łatwe dla prawa mody. Trudno było mu się oderwać od y, powiązań z blichtrem, z show biznesem i mówiąc kolokwialnie z ciuchami. Szybko jednak okazało się, że nie da się bagatelizować branży wartej dziś niemalże bilion dolarów. Okazało się, że ten związek prawa z biznesem jest po prostu potrzebny, jest, jest potrzebny ochronie marek. Co więcej, stało się to fantastycznym polem do badań naukowych, co dla mnie, jako córki artysty, która od zawsze marzyła, by powiązać miłość do sztuki z prawem, okazało się wspaniałą szansą zawodową. Z pewnością w realizacji tego marzenia pomogło mi zaproszenie do członkostwa w Centrum Prawa Designu, Mody i Reklamy, które działa przy Uniwersytecie Śląskim. Zostało założone i jest kierowane przez panią profesor Marlenę Jankowską-Augustyn. Jest to pierwszy i jedyny taki ośrodek badawczy w Polsce na szczeblu uniwersyteckim. Wraz z członkami centrum organizujemy konferencje międzynarodowe, publikujemy w prestiżowych czasopismach naukowych, jak również realizujemy granty. Nasza ostatnia publikacja, Fashion Industry Copes with COVID nineteen, miała swoją premierę w kwietniu ubiegłego roku w Düsseldorfie. Jest obecnie promowana we wszystkich najważniejszych wydziałach prawa na świecie. Pomimo pandemii, paradoksalnie branża mody nie zwalnia tempa. My wraz z członkami centrum będziemy się temu bacznie przyglądać i myślę, że poprzez nasze działania naukowe y, przyczyniać się do jej rozwoju.